Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Tusk o Hołowni, konsekwencje dla Hołowni już bliskie. Szejna odchodzi z M S Z, współpraca zakończona bez powrotu. Żurek odwołuje czterdziestu sześciu sędziów, Giertych cieszy się z czystek. Platforma w kryzysie, Tusk na krawędzi utraty władzy. Tusk komentuje, ale ważny wyrok ignoruje. Zandberg atakuje, Tusk oszukał miliony i przegrał wybory. Koliderem, frekwencja rekordowa, znamy najnowszy sondaż. Mentzen kontra Kaczyński to polityczny gangster. Burza o lektury szkolne, minister próbuje uciszyć naród. Palestyna na progu uznania, Portugalia szykuje przełom. Koszmarny wypadek w parku rozrywki, atrakcja rozpadła się na pół. Komentarze są otwarte, napisz, co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać, zaczynamy. Tusk o Hołowni, musi liczyć się z konsekwencjami. Premier Donald Tusk skomentował słowa marszałka Szymona Hołowni o rzekomym zamachu stanu, nazywając je kosztownym nieporozumieniem. Zapewnił, że temat uważa za zamknięty, choć podkreślił, że każdy, kto wypowiada tak kontrowersyjne tezy, musi liczyć się z konsekwencjami. Tusk odniósł się też krytycznie do tajemniczego spotkania Hołowni z Jarosławem Kaczyńskim, zaznaczając, że nie był o nim informowany, co uważa za poważny błąd. Premier zwrócił uwagę na polityków prawicy, którzy mimo głośnych deklaracji antyimigracyjnych nie podjęli działań, by skutecznie zabezpieczyć Polskę przed nielegalną migracją. W kwestii koalicji Tusk podkreślił, że oczekuje lojalności wobec Polski od wszystkich partnerów, także siebie samego. Odnosząc się do możliwości powierzenia Hołowni stanowiska wicepremiera, zaznaczył, że decyzje takie zapadają w odpowiednim czasie i są oceniane merytorycznie. Premier poruszył także kwestię bezpieczeństwa, mówiąc o działaniach służb, które przeciwdziałają zagrożeniom hybrydowym i dywersjom ze strony Rosji i Białorusi, apelując do radykalnych polityków o rozwagę. W tle tych wydarzeń najnowsze sondaże wskazują, że ponad trzy czwarte Polaków nie wierzy w realizację obietnic nowego rządu, między innymi podwyższenia kwoty wolnej od podatku czy ustawy o związkach partnerskich. Tusk wyraża nadzieję na solidarną pracę koalicji, choć sytuacja wymaga odpowiedzialności i wzajemnego szacunku. Szejna odchodzi z M S Z, oficjalne zakończenie współpracy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowało dziś oficjalnie na platformie X, że Andrzej Szejna zakończył swoją pracę na stanowisku wiceministra. Jeszcze na przełomie marca i kwietnia Szejna został zmuszony do wzięcia urlopu z powodu doniesień dotyczących jego problemów osobistych. Mówiono o trudnościach alkoholowych, skandalu obyczajowym oraz niejasnościach przy rozliczaniu kilometrówek. Te kwestie wywołały duże zainteresowanie mediów i opinii publicznej, a także sprawiły, że powrót Szejny do Ministerstwa Spraw Zagranicznych stał się niemożliwy.
W oficjalnym komunikacie M S Z pojawiły się również słowa Radosława Sikorskiego, który podziękował Andrzejowi Szejnie za jego dotychczasową pracę w resorcie, którą zawsze oceniał pozytywnie. Sikorski podkreślił, że mimo zakończenia pracy w ministerstwie, Szejna nadal będzie pełnił ważną rolę, reprezentując władzę zwierzchnią, czyli Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Ta decyzja zamyka pewien etap w karierze polityka związany z dyplomacją, ale jednocześnie otwiera nowy rozdział jego działalności w parlamencie. Warto zauważyć, że choć sprawa Szejny była szeroko komentowana i budziła kontrowersje, to władze resortu zachowały oficjalny, rzeczowy ton, podkreślając znaczenie jego dotychczasowego wkładu. Zamieszanie wokół jego osoby pokazało jednak, jak ważne jest utrzymanie wysokich standardów w instytucjach publicznych. Teraz cała uwaga skupia się na dalszej karierze Szejny w Sejmie, gdzie będzie miał okazję działać na innym polu politycznym. Żurek odwołuje czterdziestu sześciu sędziów, Giertych bije brawo. Waldemar Żurek, nowy minister sprawiedliwości, który niedawno zastąpił Adama Bodnara, już na początku swojej kadencji nie kryje się z decyzjami kadrowymi. Na konferencji prasowej pochwalił się, że od objęcia stanowiska zdjął z delegacji w Ministerstwie Sprawiedliwości dziewięć osób, a przede wszystkim odwołał aż czterdzieści sześć prezesów i wiceprezesów sądów powszechnych w całym kraju. To konkretne działania, które zdaniem Żurka są niezbędne, by wymienić tak zwane święte krowy w wymiarze sprawiedliwości. Jego słowa spotkały się z entuzjastycznym komentarzem Romana Giertycha, posła Platformy Obywatelskiej, który publicznie pogratulował ministrowi i zachęcił do dalszych działań. Co więcej, Ministerstwo Sprawiedliwości złożyło wnioski o odwołanie wszystkich sędziów pełniących funkcje komisarzy wyborczych, co dodatkowo wzbudziło zainteresowanie i komentarze polityczne. Te odważne ruchy pokazują, że nowy szef resortu zamierza wprowadzić znaczące zmiany w polskim systemie sądowniczym. Czy to początek szerokiej reformy, czy raczej kontrowersyjna czystka kadrowa? Reakcje polityków i opinii publicznej są mieszane, ale jedno jest pewne: Waldemar Żurek nie boi się działać i szybko realizuje swoje zapowiedzi. Giertych, zamiast krytykować, wspiera tę decyzję, co samo w sobie budzi sporo emocji na scenie politycznej. Najbliższe tygodnie pokażą, jakie będą dalsze konsekwencje tych zmian w wymiarze sprawiedliwości i czy przyniosą one oczekiwane efekty. Platforma w kryzysie, czy Tusk straci władzę? W Platformie Obywatelskiej coraz głośniej mówi się o zmianie lidera. Donald Tusk, który niedawno przegrał wybory prezydenckie mimo pełnego wsparcia partii i państwa, traci popularność. Nawet sondaże przyjazne K O pokazują spadki, co rodzi pytania o przyszłość sześćdziesięcioośmioletniego polityka. Czy powinien oddać stery młodszemu? Posłowie K O twierdzą jednak, że Tusk nie ustąpi dobrowolnie ani teraz, ani w najbliższych latach. W kuluarach Sejmu pojawiają się plotki, że zastąpić go może Radosław Sikorski, choć jego frakcja jest słaba, a sam Sikorski celuje w prezydenturę w dwa tysiące trzydziestym roku. Więcej wpływów ma Rafał Trzaskowski, ale wciąż skupia się na lokalnych sprawach Warszawy i nie jest gotowy na przejęcie władzy.
Politycy P O zazdroszczą PiSowi, gdzie Jarosław Kaczyński nie jest twarzą kampanii i rzadko bywa premierem, podczas gdy w P O Tusk ciągle dominuje. Problemem jest też historia. Partia pamięta, jak po koalicji A U S U W lider partii nie był premierem, co doprowadziło do rozkładu formacji. Tusk, który wcześniej usuwał rywali, teraz musi godzić różne frakcje. Choć politycy mentalnie oddalają się od niego, nikt nie chce walczyć o władzę, bo przeciwnicy są słabi. Co ciekawe, mówi się, że Tusk już wskazał następcę rzecznika rządu Adama Szłapkę, którego wspiera i zabiera na ważne spotkania. Szłapka zaprzecza, ale jego kariera rośnie. Czy to początek nowej ery w Platformie? Czas pokaże. Tusk komentuje, ale zapomina o ważnym wyroku. Donald Tusk na portalu X ostro komentuje polską politykę, jednak dziś zapomniał o jednej kluczowej wiadomości. W dniu, gdy bliski współpracownik Tuska, senator Koalicji Obywatelskiej Stanisław Gawłowski, został skazany na pięć lat więzienia za korupcję, premier chwalił się spadkiem inflacji i obwiniał rząd PiS za drożyznę i rzekomy masowy napływ migrantów. Internauci przypomnieli mu jednak, że inflacja to efekt wojny na Ukrainie, a problem migracji faktycznie istnieje, zwłaszcza przez napływ osób z Niemiec. Co więcej, Tusk nie wspomniał ani słowem o aferze melioracyjnej, w której Gawłowski, jego zaufany człowiek, został skazany za przyjęcie łapówek, pranie brudnych pieniędzy i ukrywanie majątku, w tym apartamentu w Chorwacji. Sprawa była rozpatrywana od dwa tysiące dwudziestego roku, a prokuratura przedstawiła aż dziewięćdziesiąt cztery zarzuty dotyczące ustawiania przetargów i korupcji na wielomilionową skalę. Tusk skupił się na krytyce rządu, ale pominął ten głośny wyrok wobec swojego bliskiego współpracownika. To milczenie wywołało falę komentarzy, podważających jego wiarygodność i szczerość. Czy to zapomnienie, czy celowe przemilczenie? W polskiej polityce takie cisza często mówi więcej niż tysiąc słów, a brak odniesienia do własnych problemów może kosztować lidera bardzo dużo. Warto też zauważyć, że sprawa Gawłowskiego to jedna z największych afer ostatnich lat, a jej skutki nadal odbijają się szerokim echem w mediach i społeczeństwie, podważając zaufanie do Koalicji Obywatelskiej. Zandberg, ekipa Tuska oszukała miliony Polaków i przegrała wybory, których nie można było przegrać. Na antenie Polsat News doszło do gorącej wymiany zdań między senatorami Koalicji Obywatelskiej, Nowej Lewicy i przedstawicielami partii Razem. Aleksandra Owca z Razem ostro krytykowała rząd koalicji trzynastego grudnia za brak wiarygodności i niespełnione obietnice. Którym Donaldem Tuskiem dziś jesteś? Raz obiecuje, raz odwołuje. Nic się nie zmienia, mówiła. Senator Adam Szejnfeld odparł, że Razem nie ma żadnej odpowiedzialności za słowa, bo ich poparcie w sondażach to zaledwie dwa do trzech procent, podczas gdy PiS jako opozycja ma trzydzieści procent.
Atmosfera była napięta, gdy Szejnfeld przerywał Owcy, a senator Piotr Woźniak atakował partię Razem, sugerując, by stała się sojusznikiem PiSu. Owca przypomniała mu, że sam odszedł z lewicy po sprzeciwie wobec dyscypliny partyjnej. Woźniak nie przebierał w słowach, a prowadząca program zwracała uwagę na niekulturalne zachowanie. Zandberg, współprzewodniczący Razem, podsumował sytuację na Platformie X. Ta ekipa nieudaczników Tuska oszukała miliony Polaków, nie dotrzymała obietnic i przegrała wybory, które można było wygrać. Teraz ich jedyną ofertą jest straszenie i szantażowanie wyborców. Ta dynamiczna wymiana zdań pokazuje, jak głęboki jest podział na scenie politycznej i jak wielkie jest rozczarowanie częścią elektoratu wobec obecnej opozycji, która zdaje się nie potrafić zaproponować realnej alternatywy. W tle przewija się także pytanie o przyszłość i zdolność do odbudowy zaufania, które zostało mocno nadszarpnięte przez rozczarowujące decyzje i brak konsekwencji w działaniu. Ko na prowadzeniu, frekwencja rekordowa. Kto wygra wybory? Najnowszy sondaż Ibris dla Rzeczpospolitej pokazuje, że Koalicja Obywatelska wysunęła się na prowadzenie z trzydzieści jeden procent poparcia, wyprzedzając Prawo i Sprawiedliwość o ponad jeden punkt procentowy. To spora zmiana, bo jeszcze miesiąc temu Ko miała dwadzieścia sześć i pół procent, a teraz rośnie w siłę. PiS traci nieznacznie, ale to wystarczy, by stracić pozycję lidera. Spory spadek zanotowała Konfederacja, której poparcie spadło z szesnastu do czternastu i pół procent. Do Sejmu pewnie weszłaby jeszcze Lewica z siedmioma procentami. Po rozpadzie trzeciej drogi zyskuje P S L, które odrabia straty i ma niemal cztery procent. Ciekawe są też deklaracje dotyczące frekwencji, aż siedemdziesiąt jeden i pół procent badanych deklaruje zdecydowane pójście do urn, a dodatkowe siedemnaście i osiem dziesiątych procent raczej odda głos. To oznacza imponujący poziom zaangażowania, znacznie wyższy niż w poprzednim badaniu, gdzie chęć udziału w wyborach wyrażało zaledwie czterdzieści jeden procent. Wyniki pokazują, że Polacy są gotowi do aktywnego udziału w nadchodzących wyborach, a scenę polityczną czekają duże zmiany i walka o każdy głos. Coraz wyraźniej widać także, że mniejsze partie, takie jak Konfederacja Korony Polskiej czy Razem, zmagają się o przetrwanie, a Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i inne ugrupowania mają przed sobą wyzwania związane z przekroczeniem progu wyborczego. Czy Koalicja Obywatelska utrzyma prowadzenie? Czy PiS odzyska utracone poparcie? To pytania, na które odpowiedź przyniosą najbliższe tygodnie i kolejne badania opinii publicznej. Mentzen kontra Kaczyński to polityczny gangster. Sławomir Mentzen nazywa Jarosława Kaczyńskiego politycznym gangsterem i ostro odpowiada na ataki PiS. Choć Prawo i Sprawiedliwość uważa jego słowa za zbyt mocne, w Konfederacji podkreślają, że to przemyślana strategia przynosząca efekty. Mentzen chce rozdzielić elektoraty PiS i Konfederacji oraz utrzymywać Kaczyńskiego w niepewności co do swojej pozycji. Konflikt nasilił się po propozycji Kaczyńskiego, by Konfederacja podpisała deklarację polską i włączeniu się PiS w tematykę migracji, gdzie Konfederacja jest liderem prawicy.
Mentzen odmówił podpisu i nagrał wideo, w którym krytykuje Kaczyńskiego za niszczenie koalicjantów. Reakcje PiS były gwałtowne, Fogiel nazwał go rozwydrzonym bachorem, a Czarnek odwołał spotkanie. Dla PiS takie zaostrzenie retoryki jest korzystne, mogą podkreślać, że są jedyną prawdziwą opozycją wobec rządu Tuska, a Mentzen jawi się jako potencjalny koalicjant Platformy. Politycy Konfederacji twierdzą, że to zaplanowana taktyka, pokazująca, że Mentzen nie da się zdominować i chce zbudować silną, niezależną bazę wyborczą. Mentzen świadomie podnosi napięcie, pokazując gotowość na polityczne gry i brak skrupułów, jak Kaczyński. To także sygnał, że Konfederacja może negocjować z Tuskiem, co niepokoi PiS. Konfederacja cieszy się, że przekaz o możliwym sojuszu z Platformą rozbija dotychczasowy podział sceny politycznej i pozwala zerwać z łatką przystawki PiS. Pomimo różnych stanowisk w Konfederacji, Mentzen konsekwentnie realizuje strategię, która już przyniosła dobre wyniki, zwłaszcza w wyborach prezydenckich. Politycy PiS liczą jednak, że Konfederacja przejedzie się na swoim kursie, bo jej wyborcy nie darzą sympatią Tuska. Mentzen i jego zwolennicy pozostają pewni, to oni wyznaczą nowy prawicowy kierunek, a PiS nie powinien lekceważyć ich rosnącej siły. Burza wokół lektur szkolnych, minister apeluje o spokój. Trwa gorąca dyskusja o zmianach na liście lektur szkolnych. Minister edukacji Barbara Nowacka tłumaczy, że to medialna burza wokół propozycji ekspertów, a nie działań ministerstwa. Reforma jest pewna i planowana na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, ale szczegóły dotyczące listy lektur są wciąż na bardzo wczesnym etapie. Minister podkreśla, że proces powstawania podstaw programowych i listy lektur ma być całkowicie odpartyjniony i oparty na eksperckich analizach. Obecne emocje wynikają z niepełnego zrozumienia wywiadu udzielonego przez szefową zespołu do spraw podstaw programowych, doktor Kingę Białek. To właśnie jej wypowiedź o elastycznej liście lektur, które mają skupiać się na książkach ważnych dla dzieci, a nie na sztywnym wykazie tytułów, wywołała sporo zamieszania. Białek zaznacza, że uczniowie powinni czytać przynajmniej cztery duże książki rocznie, które poruszają bliskie im tematy, jak przyjaźń, dom czy relacje z naturą, a nauczyciele mają mieć swobodę wyboru materiałów. Nowacka zwraca się z apelem do polityków, by czytali źródła i nie ponapięć fake newsami, bo edukacja to walka z dezinformacją i nauka rozróżniania prawdy od fałszu. Minister przypomina, że gdy resort przedstawi konkretne propozycje, będzie można spokojnie i merytorycznie o nich rozmawiać. Głównym celem reformy jest zachęcenie dzieci i młodzieży do czytania, by przeciwdziałać kryzysowi czytelnictwa i słabej umiejętności czytania ze zrozumieniem. To kluczowy priorytet na najbliższe lata. Palestyna na progu uznania, Portugalia rozważa przełomową decyzję. Premier Portugalii Luis Montenegro zapowiedział, że jego rząd rozważa uznanie Palestyny jako państwa, a decyzja może zostać podjęta podczas osiemdziesiątej sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z we wrześniu. To odpowiedź na apel piętnastu krajów, w tym Francji, Kanady i Hiszpanii, które wzywają do wsparcia dla Palestyny. Portugalia dołączyłaby do państw, które już uznały palestyńską państwowość lub wyraziły poparcie dla tej inicjatywy.
Francja pierwsza ogłosiła uznanie Palestyny, niedawno dołączyły do niej Wielka Brytania, Kanada i Malta. Kanadyjski premier Mark Carney podkreślił, że uznanie jest niezbędne, by utrzymać nadzieję na pokojowe rozwiązanie konfliktu izraelsko-palestyńskiego, jednak postawił warunki: odsunięcie Hamasu od władzy, demilitaryzację i wybory w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Izrael ostro skrytykował tę decyzję, nazywając ją nagrodą dla Hamasu i utrudniającą wysiłki pokojowe. Apel o uznanie Palestyny wspierają także kraje, które jeszcze formalnie tego nie dokonały, jak Kanada, Australia, Francja czy Nowa Zelandia. Premier Portugalii zaznacza, że decyzja zostanie podjęta po konsultacjach z prezydentem i parlamentem, a proces ma odbyć się zgodnie z oficjalnymi procedurami. Ta możliwa zmiana statusu Palestyny na arenie międzynarodowej wzbudza wiele emocji i może mieć istotne konsekwencje dla polityki Bliskiego Wschodu oraz relacji między państwami. Koszmarny wypadek w parku rozrywki, atrakcja złamała się na pół. Co najmniej dwadzieścia trzy osoby zostały ranne po dramatycznym wypadku w parku rozrywki Green Mountain Park w saudyjskim Taif, gdy popularna atrakcja trzysta sześćdziesiąt stopni nagle rozpadła się na dwie części. Na nagraniu, które szybko obiegło media społecznościowe, widać pełne siedzenia na okrągłym dysku, który w trakcie ruchu zerwał się z ramienia i runął z dużej wysokości na ziemię. Ta znana na całym świecie atrakcja polega na szybkim obrocie dolnej części wokół osi i poruszaniu się ramienia na boki, jednak tym razem doszło do katastrofalnej awarii. Ratownicy saudyjskiego Czerwonego Półksiężyca oraz zespoły pogotowia natychmiast podjęły akcję ratunkową, przewożąc rannych do szpitali, część z nich w stanie poważnym. Władze Arabii Saudyjskiej zarządziły natychmiastowe zamknięcie parku na czas śledztwa, które ma ustalić przyczyny awarii i sprawdzić, czy obiekt spełniał normy bezpieczeństwa. To nie pierwsza tragedia na karuzelach. W sierpniu ubiegłego roku w greckim Pewkochorii doszło do podobnego wypadku, w którym zginął dziewiętnastoletni turysta, gdy siedzisko oderwało się od maszyny i uderzyło w ziemię. Wypadek w Taif przypomina, jak ważne jest rygorystyczne przestrzeganie zasad bezpieczeństwa w parkach rozrywki na całym świecie, by uniknąć kolejnych dramatów. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.